Cześć! Ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj jest już trzeci odcinek pod rząd z Minecraft w poszukiwaniu Herobrine'a. Tak, już trzeci odcinek pod rząd, tak, wiem, że to szalone, ale naprawdę coś zrobiłem pięknego na tej serii, ponieważ, uwaga, uwaga, wchodzimy na ten świat Play Select World i uwaga, cyk! Widzicie, gdzie jestem? Jestem w wiosce, tak, udało mi się znaleźć pustynną wioskę, tak, pustynną, myślałem, że nie istnieją, ale istniały. Myślałem w ogóle, już wątpiłem, że na tej wersji Minecrafta w ogóle były wioski. I co? Mam właśnie wioskę, znalazłem. Tu jest studnia, gdzie jakbym wpadł, to bym nie wyszedł już. Nie no, pewnie bym wyszedł, ale tak zawsze nie umiem wyjść. Tu w ogóle drzwi... A nie, teraz są dobrze. Bo czasami... Wow, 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 lagi. Why? No nie, ten się nie da wejść, bo to jest jakiś lag. Czekajcie. Op! O, wyszłem, dobra. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika. Sensitivity. Ma jakieś zrypane. Bo to się ustawiało w ustawieniach kiedyś, więc to jest słabe. I dźwięki z Minecrafta też chyba mam za mocne. Dobra. No i dobra. Mam tu kaktusa. Au. I zrobiłem sobie też taką zbrojkę. I dużo jedzonka mam, tak, bo przepaliłem i nadal w sobie się przepala. Tu jest taki mój dom jakby startowy. Tam jest dżungla. I tu jest właśnie taki jakby domek startowy. Ja sobie chyba tam zbuduję dom, tutaj. I patrzcie, ja tu mam. I mam tu piecyk i mam właśnie, tu mi się przepaliło jedzonko. Tu już się przepaliło. Skrzynię bym chciał zrobić sobie, ale pierwsze idziemy sobie spać. Oj, widać mój tu złotą czapę. Więc dobra. Idziemy. Czy ja mam sikierkę? Nie mam i mnie jeszcze nie stać, bo nie mam żelazka. Tutaj krucho bardzo. Ale to bardzo. Tu mamy też faremkę i tu sobie zrobiłem wstępny cave. I tu chyba będzie cave w ogóle. Wiecie, że... Wow, ja tu mam takie dziwne lagi, jak możecie zauważyć nawet. Dobra, ja to zniszczę i niech tu się sypie ten piach. Dokładnie w taki sposób. Tu już by to poszerzał. Tu nie spada. Tak, żeby tak było. Dobra. Czego ja szukam w ogóle? Nic, ja tu po kobla przyszłem, żeby sobie zrobić sieksę. Sieksę. Siekierę, dobra.
Dobra, Stone Sword, oczywiście to jest angielska wersja. Minecraft 1.6. Na początku miałem jakieś problemy z wejściem na tą wersję, ale teraz już się udało, na szczęście. I dobra, stone'owa sieksa jest teraz robiona. Cyk, stone'owa sieksa. I idziemy na... Wykopiemy sobie drzewka, tu mamy lasek. Taki mały, tu mamy rzeczkę. No i fajnie. Fajnie jest, fajnie jest. Wiem, że to już jest trzeci odcinek, chyba że ja pomiędzy tym jeszcze wrzucę Plants vs Zombies. Nie, Plants vs Zombies i ten Minecraft poszukiwania Herobrine za często. Wiecie, ja chyba wrzucę... Jeszcze nagram jeden dzisiaj filmik z czegoś. Chyba z Robloxa, ze Śmiechowic nie nagrywam już za bardzo. Rzadziej, bo ja tam nie wiem, co robić. Możemy dziś też oswoić konia. Nawet teraz możemy. Dobra, to oswoimy sobie w tym momencie konia. Koń Sławka. Tak, to będzie koń Sławek. Ja już powiedziałem, że to będzie Sławek, więc to będzie. I ten koń to będzie wybraniec. Bo on ma grzywę jak ja. Oj. Koń Sławek. Suławek to będzie. Dobra. Konik Sławek. Oj. Kurde. O, mamy go. I teraz robimy tak. Cyk. Czy ja mam jakąś zbroję końską? Nie mam. Nie mam niestety, ale dobra, mamy. Czy on jest szybki? Jak tu się dziwnie na ich... Oni tak lecą. Patrzcie. Oni tak... Jak na lodzie jakimś. Dobra. Więc ja cię tu, koniu Sławku, zostawię. Ale to nie będzie Sławek, tylko Suławek. Tak, to będzie Suławek. Chociaż nie wiem, czy będę miał do niego name tak nawet. Dobra, on sobie tu stoi grzecznie. Więc fajnie. Fajne, prawda? Fajnie, dobra. Ja bym sobie nakopał tego drewno trochę. W następnym odcinku chyba robiłem portal do Enderu. O ile w ogóle jest Nether w tej wersji. Bo ja nie jestem pewien, czy jest Nether w tej wersji. Ale chyba jest. Czy w ogóle ja za bardzo nie eksplorowałem tego terenu, w którym się chcę osiedlić. Ale ja nie wiem nawet, co jeśli tu jest ten. Nie, nie, nie. O, dobra. Udało mi się bez szkód dla mojego konia to zrobić. Nie wiem nawet, czy jest Nether właśnie w tej wersji, czy jest Ops, czy jest Obsidian. Też tego nie mam bladego pojęcia. Dlaczego? I tu będzie zagroda dla naszego konia. W jakimś obcej zagrodzie. W jakimś obcym domku. Niech być. Ej, czy to nie jest zaopłacalny deal? 16 wełny. Chyba że ktoś ma mega, mega dużą farmę. To to jest opłacalne. Dobra, czy ci z tymi fartuchami sprzedają są. To się nie opyla za bardzo. I tu każdy villager coś sprzedawał. Ten sprzedaje flint and steel, wariat, jakiś piroman. Widać po nim od razu, że jakiś piroman. I dobra. Po co ja w ogóle zebrałem to drewno?
Po co ja zabrałem to drewno? Ja nie wiem nawet już. Nie wiem, po co ja zabrałem to drewno. Aj, życie jest ciężkie. Ja nie wiem, bo ja coś chciałem zrobić, jakiś temat odcinka. Ale teraz nie wiem. Aha, ja chciałem skrzynkę zrobić, ale... I tyle drewna przyniosłem. Tak się skrzyni nie robi. Tylko się tak robi. Właśnie tak jak ja teraz zrobiłem. Teraz zrobiłem dobrze. Ten crafting stąd idzie się paść. Ale pójdzie tu. Powiedzmy. I odkładamy syfy do skrzyni. Teraz mamy wyzwanie, żeby zobaczyć, jak się robi. Pochodnie sobie lepiej zabiorę. Albo pójdziemy teraz znaleźć węgiel. Tak to by było fajne. Gdybyśmy znaleźli węgiel. Dobra, taki może zostać ekwipunek. Węgiel, bo mam mało właśnie żelaza. Co jest w tamtą stronę? Możemy sobie też poeksplorować. Ała! Zabolało mnie to odśrodkowo. Ło, tam mam jakąś dużą górę. Fajnie. Ale fajnie w ogóle, że znalazłem wioskę. Kordy pokażę właśnie. Co to są za dziwne kordy? Ja nie wiem, czy ja się połapię z takich kordów, wiecie? Nie no, się połapię chyba. Więc to są kordy. Coś... Aha, odpala mi się muzyka na muzyce. Dobra. Muzyka na muzyce to dziwne. O, tu mamy morze, więc tu będziemy mieli morze do naszej wioski. Tu będzie autostrada, która doprowadzać będzie do morza. Nie no, nie wiem, czy to w ogóle będzie takie miasto. Nie wiem, mogę z tego zrobić miasto. Ale że jak najbardziej. Czemu biegnę tam, możecie się zapytać. Albo czasami w takich skałach jest węgiel. Tak, czasami w takich randomowych miejscach w skałach jest węgiel. Zobaczymy, czy tu będzie tak. No nie wiem, coś mi się na to nie zapowiada. Oj, a widzicie, jednak jest. Więc no, jak szukacie węgla, to idźcie do takich skał. To jest moja porada. Nie mam czym innym się podsadzić. I nie da się tu stawiać. Kurde. Sławek. Mój konik. Sławek. Hopa. Dobra. Making progress. Making a lot of progress. Gdzie jest to? Tutaj. Się tu wkopię grzecznie. Tak naprawdę grzecznie.
Bardzo grzecznie. Tak, tak. I ten jeden węgielek, nie możemy go pominąć. Więc go też sobie wykopiemy. Mam nadzieję, że to będzie jakaś duża ruda. O, i jest dosyć duża chyba. Chociaż taka duża? Oj no, to jest duża. To jest spora ruda węgla. Oj no, patrzcie się. Dobra, i tyle. Więc no 16 węgla to tak pół na pół. Ani niedobra, ani niezła. Chociaż pochodni z tego będzie dużo. Jezus, czemu to jest taki głośny odłamek? Tam mamy śnieżny biom w ogóle. Ciekawie, śnieżny biomek. Pamiętam, że na Primaxowicach był śnieżny biom obok. Aj, Primaxowice, czy ktoś pamięta to miasto? Primaxowice. Czy inaczej tak zwany Minecraft Survival. Czyli pierwsza seria, tak naprawdę pierwsza seria z Minecrafta na moim kanale. I ogólnie pierwsza seria taka survivalowa. Aj, to już było z 2 lata temu. To było zaczęło się w październiku 2019 roku. Więc no to było już naprawdę dawno temu. To będzie już za niedługo 3 lata. W tym roku to już będzie 3 lata. O, widzę węgiel. A jak ja widzę węgiel, to ja węgiel zbieram. Tak. Hop, oczywiście ja jestem prosem w parkurach. Nie no, nie jakiś mega pros. Czy to są dwa węgla? Naprawdę słabe. Ale tam widzę węgiel. Ty, bo mi się zaraz zakończy. Skończy mi się, w sumie koblem możemy się podbudowywać. Mi się zaraz skończy ten dzień. I będzie noc. Ja muszę się pośpieszyć. Co ja to wywalam? Konopowicz! Oj. To miał być klacz, ale wyszło na jakieś nie wiadomo co. Dobra. Tu mam ten węgiel, wiem, że ja trochę syfię. Znaczy, tak, z tego powstanie miasto, to jest pewne praktycznie. Na pewno nie zmienię wioski. Ta wioska już będzie. Naprawdę ja się tu wspinałem po taki mały kawał. Ajaj, Minecraft mi nie wsprzyja. Mam też zbroję właśnie złoto żelazną, więcej złotej, bo żelaza mi zabrakło. O, owca nie! Nie wiem, co ta owca próbuje zrobić. Ale na pewno nie jest to coś fajnego. Jeśli to jest to, o czym myślę, to nie. To jest coś smutnego wręcz.
Dobra. O, wielkie złoże węgla. To już widać od razu na oko, że to będzie wielkie złoże węgla. Chociaż czy tam pewno? W sumie nie takie wielkie. Nie było to takie gigantyczne złoże, ale ma jest kolejny węgiel, no. A mi przecież jeszcze w piecu zostało chyba trochę węgla. To złoże już jest większe. A muszę się już wracać do wiochy. No jakie to jest duże? No i akurat jak się ciemno robi, to znajduję jakieś mega duże ory. Nie chcę, żeby ten odcinek był długi. Bo właśnie ja muszę czasami sprawdzać, ile się nagrywa. I właśnie teraz to uczynię. 12 minut. Dobra, ten odcinek będzie trwał z 20. Czyli tak standardzik na moje odcinki. Tak 20 minut. Trwają moje filmy około. Kiedyś to było po jakieś... Czasami na 40 minut filmy, ale komu się by to chciał oglądać? Bo żeby wpuścić taki film do tego momentu, co się teraz stało, to strasznie mało się stało. Mało się wydarzyło, chociaż już i tak będziemy kończyć powoli. To będzie najkrótszy filmik z Minecraft Survival. Tamten był długi, tamten trwał 29 minut. A wydawał mi się najkrótszy. Jak to nagrywam, myślałem, że to trwa krócej. Ale dobra, patrzcie, mamy creepa. I to jest naprawdę niefajne. O! Czemu ja mam miecz, a biję siekierą? Bo siekiera więcej zadaje. Myślałem, że to creepcio. Dobra, nie. Tam jest jeszcze creepcio. Tamte creepcio mi wybuchł. Może tak blisko? Bośnia i Hercegowina. Oj, no i został załatwiony. Ała. Został załatwiony. Jeszcze horda zombie. O nie, w ogóle ja nie wiedziałem, że w Minecrafcie istnieje coś takiego jak jakiś atak zombie. Co to? O nie! Oni się dobijają do drzwi. A! Oj! Kurde! Wow! Kur, zginę! O! Zniszczyli! Do cave'a! I się zamurowuje. Kurde! O ja! O kurde, ja zapomniałem, że oni niszczą drzwi. I oni robili demolkę w wiosce. Oj, to teraz musi być wielka walka, ale ja prawie zginąłem, a ja nie mam chyba checkpointa. Nie no, mam. Mi się zaliczył. Powinien. Czemu to się tak wolno respi? Ja się przeraziłem, co to są za dźwięki walenia. Nie, no nie, nie możemy robić z siebie frajera, który się wprowadził do czyjejś wioski i teraz nie broni jej. Chociaż już pewnie jest w rozwałce. Cała wioska. Co mnie bije od dwóch stron?
O! W złotej zbroi! Jezus, ale oni są pijani! O, co za frajerki. Nie! Zombie villager! Wybijają nam villagerów, ale tego nie pozwolę. Kurde. Czekaj, się tylko upewnię, czy ja mam checkpointa. O nie! Nie, tu też są! Oj, kruszynka jest. Duża kruszynka. Nie! Man, you're familiar. Ile on ma HP? O, oddał mi drzwi. Więc ja sobie dam drzwi. Kurde, czy drzwi się nie stakują? Nie stakują się drzwi. Kto to wymyślił? Dobra, nie. Wjeżdżam tu. O, wpryk! O! Zostałem zabity. Poległem. Nie no, musimy... O ja pier... Ej, masakrus. Szybko zbieram wszystkie itemy. Oni mi nie dają... Spierdzielać! No co za chamy! Patrzcie, ja tu umrę z 1000 razy. I pomyślę, że kiedyś to były zwykli villagerowie. A teraz to jakieś chamy walone. Szybko tu! O! Zombie się nie umiem wspinać. Na wszelki wypadek to zniszczę. Kurde, patrzcie się, tam jeszcze moje jakieś itemy zostały, widzę. O kurde. Czemu tu jest tak dużo zombie? Czekaj, czy oni tu pójdą? Czy oni tu pójdą? Tak! Oni tu idą! Właśnie tak! Ile oni nam zabili? Oni nam zabili wszystkich villagerów. Powiedzcie, że chociaż dwóch zostali, żebym mógł ich rozmnożyć. Czyżby tutaj się stała masakra? Tu jest za dużo mobów. Kto to wymyślił? No przecież tu jest tyle mobów. Tego się nie da ogarnąć. Dobra, nie, ja spierkwaczam do mojej chałupki. No ale tu są te frajerzy. Nie ma ich. Szybko! Idź spać! Szybko, szybko, żeby nic mnie nie zaatakowało. Szybko! Jest! Ale jeszcze tu idzie. Ja nie wierzę. Och! Co to była za noc? Chyba wszystkich villagerów nam wybili. No, chamie bobrze! W drzwi mi będzie walił. Przynajmniej puka. A ci tu zostaną. Albo nie.
Albo dobra, niech se tu zostaną bałwany jedne. Czy chociaż jakiś villager przetrwał? Patrzcie, no nie ma szans. Wszystkich wybili. Wszystkich, co do jednego villagera. No naprawdę, co do jednego villagera mi wybili. Co do jednego. Naprawdę. Ale co tu się stało? Nawet jeden mieszkaniec tu nie został. Fajnie, wiecie? Bardzo fajnie. Aj. Świetnie po prostu, no. Żadnego villagera mi nie zostawili. Zjedli wszystko, co popadło. Tylko ja i mój Sławek tu zostaliśmy. Nie ma villagerów. Chyba że tam gdzieś będzie druga wioska, ale na to jest szansa 2,001%. Kurde, ich się nie da wybić. Serio mi się zniszczy. Czy miecz? No to trzeba tak. Kurde! Mnie frajery mogą bić. Tych frajerze! Czemu nie mogę go bić? No nie da się go bić! No ten Minecraft jest zepsuty. I czemu ja nie mogę się wskrzesić? No! Widzicie? Nie da się go bić! No ja nie wytrzymam. Przecież nie, no nie mamy ani jednego villagera. Jakby to był chociaż jeden. Ale wszystkich mi wybito. Się wcale nie dziwię, bo to była taka jakaś ofensywna noc. No czemu ja nie mogę wejść? Aha, bo jak się straci kursor drabinek, to się schodzi. Zostałem tylko ja i mój koń zostaliśmy w wiosce. Kurde! Ten frajer jeden, go się nie da bić. Niech się zginie, głupek jeden. Co za... Nie no, ja go muszę wypuścić. Wypuszczamy frajera. Czy go się... Go się nie da bić! To jest jakiś... Frajer! Go się nie da sklepać! Coś mi pękło w ogóle w zbroi. Gdzie on jest? Go się nie da bić! On spłonie, go się nie da bić! O, da się! O, dobra, na ostatni. Aj, nie tak to miało wyglądać. Ile tu expa musi być? Czemu ja tak wolno płynę? To miało być zwykłe miasto z villagerami.
A nie ma ani jednego. Wszystkich mi wybili. Dobra, nie, to będzie już koniec tego odcinka. Na tym odcinku dużo się wydarzyło. Jak mogliście widzieć, no na tym odcinku naprawdę dużo się wydarzyło. Ja wam dziękuję, jak byliście do końca. Mamy wioskę, ale niestety nie mamy w niej mieszkańców. Więc no ja nie wiem, co ja zrobię. Może znajdę gdzieś indziej wioskę i może się przeprowadzę. To jest chyba jedyna opcja ratunku. Chyba że nie będę miał villagerów w wiosce. To są dwa